Przyglądając się każdej epidemii w różnych produkcjach o zombie, zawsze prędzej czy później zadaję sobie to samo pytanie. Jak to się wszystko zaczęło? Ostatnio pod lupę wziąłem sobie grę Dying Light, co zresztą mogliście zauważyć po filmie, w którym opowiadałem o przebiegu apokalipsy w tej grze. Jednak w tym filmie nie odpowiedziałem na jedno bardzo ważne pytanie. Kto był pierwszym zarażonym w Harranie? Kto był tak zwanym pacjentem zero? Ja jestem Foks i na to znajdziemy odpowiedź właśnie w tym filmie. Znając trochę lore samej gry, wiemy o powiązaniach organizacji humanitarnej Global Relief Effort, w skrócie GRE, z wirusem obecnym w Harranie. Dlatego uważam, że od nich powinniśmy zacząć poszukiwania pierwszego zarażonego. W grze możemy znaleźć list, który nakierowuje nas na trop potencjalnego pacjenta zero. Jest to wiadomość napisana przez doktora Roberta Lansinga do doktora Jonathana Barto. Warto zaznaczyć, że obaj panowie pracowali dla GRE. W grze list ten występuje jako notatka 28, a znaleźć go możemy w hotelu No Mesh podczas jednego z questów pobocznych. Z notatki tej właśnie, a właściwie to z listu, dowiadujemy się, że według doktora Roberta pierwszym zarażonym wirusem Harran był niejaki Baris Buruk, 37-latek pracujący w Harranie w firmie PR-owej Best Face Forward, której biura znajdowały się na Starym Mieście. Baris Buruk według znajomych z firmy zawsze był osobą spokojną i zrównoważoną, dlatego mocno zdziwiło ich, gdy chory na wirus Harran Baris wpadł w szał, wskutek czego zabił dwie osoby oraz zaatakował sześć innych. Świadkowie tego zdarzenia mówili, że mężczyzna początkowo źle się czuł, więc postanowił odpocząć chwilę, zamykając się w swoim biurze. Po 30 minutach z biura pana Buruka było słychać niepokojące dźwięki, jakby złość połączoną z bólem, co może świadczyć o tym, że pracownik właśnie przechodził w pierwsze stadium wirusa, zmieniając się w wirala. Drzwi do jego biura otworzyła zaniepokojona kobieta, która została pobita na śmierć przez Barisa. Ostatecznie jednak pracownikom udało się przetrzymać mężczyznę w jednym z biur do czasu, aż przyjechała policja, a ta, widząc, że Baris nie chce się im podporządkować, zaczęła okładać go pałkami policyjnymi, licząc, że w końcu ulegnie. W ten sposób spowodowali oni śmierć pierwszego przypadku, który z opisu pasuje do wirusa Harran. Jednak, jeżeli założymy, że to właśnie GRE wywołało apokalipsę zombie w Harranie, to ten przypadek wydaje się nieprawdopodobny. Lekarze GRE nie musieliby przecież szukać pierwszego przypadku zarażenia, jeżeli sami by go spowodowali. Chyba że tak naprawdę tylko nieliczni w organizacji znali prawdę o wirusie i taki przykładowy dr Robert Lansing, autor wspomnianego listu, tak jak i wielu innych badaczy z organizacji, nie wiedział o prawdziwym pochodzeniu wirusa. Co oznacza, że wszyscy niewtajemniczeni wcześniej lekarze zaczęli swoje badania już po oficjalnych donosach o zarażeniach tajemniczym wirusem w Harranie. Wtedy, gdy GRE zostało oficjalnie powiadomione przez Ministerstwo Harranu podczas nadzwyczajnego kongresu lekarzy.
Jednak już kilka dni wcześniej mówiło się o nietypowych atakach, z czego jeden miał miejsce w biały dzień w centrum miasta. Zresztą o tym ataku wspominałem już nawet w moim poprzednim filmie, w którym opowiadam, jak przebiegał początkowy rozwój apokalipsy w Harranie oraz co doprowadziło ostatecznie do upadku tego miasta. Ale wracając do pierwszych ataków, wspominane one są również w książce Dying Light Aleja Koszmarów, gdzie niejaki dr Abbas, który jest głównym lekarzem w Harranie, rozmawia właśnie o nich z Kerimem, czyli szefem harańskiej policji. Policjant opowiada o wielu dziwnych przypadkach ataków z ostatnich dni, które również przypominają ataki wirali. Na 3 dni przed ich rozmową doktor podczas odbywania dyżuru w slumsach przyjął pacjenta, małego chłopca o imieniu Jorin, który został pogryziony przez żebraka. Biorąc pod uwagę, że większość tych przypadków wydarzyła się właśnie w slumsach, można założyć, że to właśnie tam znajdziemy naszego pierwszego zarażonego, nie w Starym Mieście, tak jak sugerują badacze z GRE. Bardzo możliwe, że właśnie ten wspomniany przez doktora Abbasa żebrak, który ugryzł chłopca, mógł być jednym z pierwszych zarażonych w całym Harranie. Jednak jak to się stało, że to właśnie on jako pierwszy zachorował? Możliwe jest, że GRE początkowo chciało przetestować wirusa tylko na terenie slumsów, licząc na to, że raczej nikt nie przejmie się nagłymi atakami agresji w takim miejscu. Ale w jaki sposób zarazili oni pierwszych ludzi? Tutaj odpowiedź dają nam sami pracownicy GRE. We wspomnianym wcześniej liście doktor sugeruje, że najprawdopodobniej zatrute zostały zapasy żywności, które trafiały potem do slumsów. A więc w ten sposób doszliśmy do najbardziej prawdopodobnego źródła choroby oraz do pierwszych zarażonych z gry Dying Light. Pamiętajcie, że jeżeli ten film wam się podobał, to fajnie by było, jeżeli zostawilibyście łapkę w górę oraz napisali jakiś komentarz, a my widzimy się na streamach oraz w przyszłych filmach. Ode mnie to tyle. Cześć!